Jedzie, jedzie na kasztance, na kasztance, siwy strzelca strój, siwy strzelca strój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Gdzie szabelka ta ze stali, ta ze stali, przecież idzie w bój, przecież idzie w bój.
Szanowna Pani, jest dla nas zaszczytem, wyróżnieniem i ogromną przyjemnością, że mogliśmy dzisiaj Panią zobaczyć, że mogliśmy być w tym niezwykłym miejscu i za to bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękuję bardzo.
No,
Dziękuję.
Za pamięć.
Dziękujemy. I tu jeszcze od dzieci. Dzieci z Rolinka. Ale w imieniu wszystkich. Tak, pod opieką Pani.
Zobaczcie, to mamy jeszcze jedna wielką, gorącą prośbę, jakby pani podpisik nam podpisik do księgi pamiątkowej można by było.
Ja bardzo poproszę dla gimnazjum numer jeden imienia świętego Stanisława Kostki.
Żebyśmy się
Bardzo proszę.
Niech będzie krzywo,
Tak jest. Na pamiątkę. Dla gimnazjum Zakroczymiu. Bardzo poproszę.
Hej, hej, komendancie, wodzu kochany. Hej, hej, komendancie, wodzu kochany.
Legiony to żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
O ile moc, ile cierpienia, o ile krwi przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, Strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Krzyczeli, żeśmy ztumanieni, nie wierząc nam, że ciężko móc, leliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz wrogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada.